Dzień dobry. W każdym odcinku z naszej biznesowej serii pytam Was o to, jakie tematy są dla Was interesujące. W pierwszym z nich zapowiedziałam, że popełniamy często błędy w wizytówkach. Teoretycznie mamy ich coraz mniej, coraz mniej osób ich używa, ale błędów, mam wrażenie, jest coraz więcej. Właśnie dlatego dzisiaj chcę opowiedzieć Wam o najczęściej spotykanych przeze mnie w wizytówkach, na wizytówkach, błędach, które bardzo łatwo jest poprawić. Zapraszam na odcinek. Pierwszym podstawowym błędem, który pojawia się już podczas projektowania wizytówki, w ogóle wymyślania jakiejkolwiek koncepcji tej wizytówki, to jest decydowanie się na niewłaściwy rozmiar wizytówki. Chcemy się wyróżnić, więc wybieramy sobie wizytówkę o różnych kształtach, dziwnych czasami wymiarach i to sprawia problemy. Elegancka wizytówka, klasyczna wizytówka powinna mieć wymiary pięć na dziewięć centymetrów. Tylko wizytówka o takich rozmiarach da się przechowywać w standardowym wizytowniku, w jakimś jednym miejscu, gdzie sobie wkładamy wizytówki. A wizytownik polecam mieć, wtedy nie giną, są w jednym miejscu, potrzebujemy wrócić, znaleźć jakiś kontakt, mamy wizytówkę. Wizytówki, które mają nietypowe kształty, bardzo często gdzieś lądują w biurku i później, gdy są potrzebne, niełatwo jest je znaleźć. Niełatwo też jest je przechowywać nam, posiadaczom takich wizytówek, bo nie mamy tak naprawdę gdzie ich włożyć. Te standardowe wizytowniki ich nie mieszczą, dlatego często znajdują się na przykład w notesie albo w jakiejś większej teczce. Problematyczna sprawa, elegancka wizytówka nie ma takich wymiarów. Dzisiaj właśnie prostotą można się wyróżnić, a prostota może pojawić się też w samym właśnie projekcie wizytówki, bo drugim błędem, z którym bardzo, <laughs> bardzo często się spotykam, em, takim marketingowym, musicie wiedzieć, że ja mam wieloletnie doświadczenie w marketingu, więc wiem, jak tworzy się materiały marketingowe e, i błędem, który tak zapowiadam i mówię tak dużo dookoła niego, jest to, że wizytówka jest dwustronna, a dokładniej jest zadrukowana z dwóch stron. Bardzo często z jednej strony są po prostu dane nasze firmy, a z drugiej jest powiedzmy logo firmy albo jakiś kolor, coś szalonego. I dlaczego to jest błędem? Po wizytówce powinno dać się pisać. Nigdy w towarzystwie osoby, która nam ją wręczyła, tego nigdy nie robimy, ale już na przykład po spotkaniu można na niej zapisać istotne informacje, na przykład konkretnie do kogo należy ta wizytówka, czy to był pan, z którym rozmawialiśmy o leasingu, czy może o jakimś szkoleniu. Można sobie też opisać, jak ta osoba wyglądała, żeby później tego nie zapomnieć. To są bardzo przydatne techniki też do zapamiętywania imion i nazwisk osób. Ta wizytówka, którą już otrzymamy, jest tylko do naszej wiadomości, nikt do niej nie dotrze, nie trafi, więc możemy sobie tam nawet zapisać e, niski łysy <laughs> albo jakieś inne charakterystyczne takie cechy, żeby później było nam łatwiej sobie przypomnieć w głowie, Spotkaliśmy się z kimś, jest kilka osób, wiemy, że to z tym człowiekiem rozmawialiśmy, ale który to dokładnie był, nie pamiętamy. Pamięć ludzka jest ulotna. Dlatego jeśli będziemy mieli tę wizytówkę zadrukowaną tylko z jednej strony, to po pierwsze ona będzie taka schludna, estetyczna, bardziej minimalistyczna, a po drugie ułatwi właśnie te notatki. I trzeci błąd związany jest z zapisywaniem nazwy stanowiska na wizytówce. Nazwa naszego stanowiska na naszej wizytówce, nazwa stanowiska w języku polskim powinna być zapisana małą literą. O sobie skromnie, tak samo jak w stopce mailowej. Mówiłam o tym w odcinku o błędach, które popełniamy w mailach. Małą literą, specjalista do spraw marketingu, trenerka etykiety, adwokat, architekt wnętrz, cokolwiek. Małą literą. W języku angielskim jest inaczej, w językach innych jeszcze może być inaczej, ale zgodnie z polskimi zasadami, z polską grzecznością językową powinno być małą. Naprawdę pewność siebie da się wyrazić w inny sposób. Często spotykam się z tym, że nazwa stanowiska zapisana jest wersalikami. Dzieje się tak dlatego, że ktoś, kto najczęściej przygotowuje projekt tych wizytówek, nie wie, jak zapisać. Tak, tak, jak będzie poprawnie, więc stwierdza, wersaliki będą bezpieczne. No nie, nie są bezpieczne. Z punktu widzenia elegancji, etykiety biznesu to jest błąd. Jeśli ten odcinek Wam się podobał i te treści są dla Was przydatne, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco z wszystkimi filmami. Dajcie mi też znać, jakie błędy Wy dostrzegacie na wizytówkach. Może z którymś z błędów, o którym powiedziałam, się nie zgadzacie. Dla Was to jest lepsze, korzystniejsze, a może nie macie wpływu na to, jak dokładnie wyglądają Wasze wizytówki. Chętnie o tym przeczytam w komentarzach, tak samo jak chętnie poznam Wasze sugestie dotyczące kolejnych odcinków. My z biznesem widzimy się już w czwartek. Do zobaczenia.